O, weź misiu Zdziśku. Weź, bananie. O, weź! Banan Benek od ciebie opowiada. No, no, jasne. Jak tam się bawicie? Dobrze. Ja wyprowadziłem kota na spacer. Uuu, kota na spacer. Nieźle.
Co on robi? Pewnie chce iść na spacer.
Ech, przypominacie sobie, jak to było przed pójściem na spacer? Oczywiście! On robił tak. Co? On tego nie robił przed wyjściem. O co chodzi? Miau! Uff, nareszcie w domu. No, ale fajnie było u ciebie być. Teraz na mnie pora. Na razie. Ha, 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 hop!